Witam raki w przesłaniu na luty. Zobaczymy, jaka będzie energia lutego. Odkryjemy karty ogólne, wylosuję karty na pracę, na miłość, relacje, związki i rady ostrzeżenia. Dobrze, zobaczmy. Raki luty. Jaka będzie energia dla Was ogólna w lutym? Raki, raki, raki. Karta świata oraz karta pazia pucharów. Jeśli chodzi o luty, to będzie energia dużej komunikacji, bym powiedziała. Może się w lutym dużo dziać u Was. Możecie tutaj w lutym mieć ogrom komunikacji z pewnymi osobami. To znaczy, możecie być na jakichś portalach obecni, gdzieś w internecie, nawiązywać możecie jakieś relacje, kontakty, spotkania, możecie się umawiać z osobami przez internet, czy też ogólnie na przykład to mogą być osoby z zagranicy, to mogą być osoby z całego świata praktycznie. To mogą być jakieś kontakty, właśnie nawiązywanie relacji, przyjaźni właśnie między mm, osobami, które mieszkają w ogóle na innych kontynentach też, także to są takie ogólnoświatowe kontakty. W biznesie tak samo mogą być naprawdę przeróżnych multum kontaktów możecie nawiązywać, zdobywać nowych klientów. No, być może przez internet Wam też tu pomoże troszeczkę. Może być też tak, że niektórzy z Was coś będą kończyć, jakiś cykl się zakończa, więc może będziecie kończyć pewne projekty, być może będziecie zakończać różne inne sprawy, które tego wymagają i zaczynać coś nowego, bo jest to też taki początek. Koniec świata. Świat. Więc koniec cyklu i początek kolejnego. Więc tutaj też mogą być jakieś początki. Zresztą karta Pazia Pucharów również o tym świadczy, bo jest to karta również takiego początku, być może dla niektórych właśnie jakiegoś projektu, być może mm, jakieś zainteresowania się tutaj pojawią, które będziecie chcieli rozwijać później. Może być jeszcze coś związane z podróżami. Możecie zastanawiać się na przykład nad podróżami, nad wyjazdem na wakacje, a może gdzieś indziej, może wyjazdy biznesowe, może wyjazdy turystyczne, czy też do kogoś, żeby poznać na przykład kogoś. Tutaj mogą być również w lutym ważna komunikacja z dziećmi, być może jakieś podróże też właśnie z dziećmi związane, Mm, może być tak, że mm, narodzi się tu jakiś pomysł, zamysł, tak jak mówiłam, zainteresowania, hobby, pasja. E, także może tutaj się właśnie coś takiego pojawić u Was, u niektórych osób, że jak gdyby bardziej będziecie odczuwać potrzebę właśnie mm, rozwijania swoich umiejętności, talentów, pasji. E, Niektórzy może pomyślą o jakimś kierunku studiów lub jakimś rozwoju w kierunku właśnie komunikacji, na przykład komunikacji międzyludzkiej, czy jakieś tam stosunki międzynarodowe, jakieś coś związane z turystyką, podróżą, wyjazdami, więc może jakieś biura podróży ktoś będzie chciał sobie otworzyć, na przykład może się zastanawia nad tym, a może myśli o czymś takim. Także to mogą być właśnie takie pomysły. Ktoś z Was może poznać, może poznać kogoś młodszego od siebie. Także być może właśnie będzie to osoba poznana na jakimś portalu internetowym, ale niekoniecznie oczywiście. No dobrze, a zobaczmy, co w pracy dla Was, raczki, w lutym. Ogólna energia bardzo fajna, bardzo rozwojowa. Jeśli chodzi o pracę, w pracy możecie mieć poczucie braku. Może być tak, że niektórzy z Was, że niby będziecie zarabiać, będziecie dostawać jakieś pieniądze, ale jednak odczucie będzie, że jest to za mało, że być może to nie wystarcza, że nie jesteście tak wynagradzani za swoją pracę, jak się należy, że być może zbyt dużo poświęcacie pracy, a to wynagrodzenie niestety jest kiepskie. Być może spodziewaliście się jakiegoś tutaj jakiegoś, jakiejś premii i też może być tak, że tej premii tutaj może nie być w lutym. Ogólnie będziecie mieć poczucie, że jest, że jest źle, jeśli chodzi o finanse, ale to jest wasze odczucie. Czy jest tak naprawdę? Niektórzy mogą bać się zwolnienia w pracy na przykład. Um, pojawia się karta dziesiątki monet, która mówi o tym bogactwie, o tym, że są pieniądze, że tak naprawdę nie trzeba się martwić o te pieniądze, że są bardzo dobre relacje w pracy. O, a piątka monet mówi, że, no, że jest tutaj uczucie biedy, że jest poczucie takiego skrzywdzenia, niedosytu, że czegoś mi brak. Więc być może jest to wasze odczucie, że po prostu jest źle, a może wcale nie jest tak źle. Może być tak, że obawiacie się na przykład jakiejś restrukturyzacji, może być tak, że obawiacie się, że stracicie jakiś projekt, który miał przynieść pieniądze, że atmosfera w pracy się na przykład gdzieś popsuje, bo ktoś zamierza na przykład odejść z pracy, tak? Więc to mogą być takie właśnie obawy. A zobaczmy sobie, jeśli chodzi o radę w tej sytuacji.
e, dotyczącą pracy. Tu ktoś może obawiać się właśnie zwolnienia, z-, zmiany stanowiska też, że ktoś będzie chciał zmienić stanowisko mu, a, a tutaj tak fajnie wszystko funkcjonuje i, i po prostu jest dobrze, a jednak gdzieś tam jakaś, e, może jest, e, jakaś plotka, że, że, że może się zmienić coś, więc po prostu też jest taka obawa. No dobra, e, zobaczmy, jaka rada jest od kart na tą całą sytuację. No raczej powiedziałam, by się nie bać. Raczej, y, osiem, y, osiem buław mówi o, y, takim pędzie, o komunikacji, o, o tym, że się dzieje, o podróży, nawiązywaniu nowych, y, kontaktów, więc tu może chodzić o jakieś, y, radzi, by po prostu się nie przejmować tą sytuacją, e, tylko, y, karta radzi, żeby, ym, dalej pracować, dalej się rozwijać, ym, e, dalej, e, na przykład nawiązywać te kontakty z bizne-, e, biznesowe, na przykład z klientami, dalej, e, dalej na przykład kreatywnie tworzyć jakieś usługi. Po prostu ogólnie działać, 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 tak? Jeżeli jakaś podróż się szykuje, to też, żeby po prostu jechać w tą podróż biznesową na przykład, tak? Czy zawodową, służbową, e, związaną z pracą, więc tutaj mm, pokazuje karta, by się rozwijać, by się nie przejmować tym. E, być może chodzi o to, żeby się zabezpieczyć też na przyszłość, by mieć większą wiedzę, by, e, mieć większe doświadczenie, możliwości, większy, wie-, większe po prostu tutaj, mm, no powiedzmy jakieś kursy, jak sobie zrobicie też, to też, e, później na przykład, no może nie chcieć was ktoś zwolnić, więc takie dla was, żebyście robili, żebyście się rozwijali, po prostu karta radzi, żebyście się dalej rozwijali. Dobra, a zobaczmy, przed czym ostrzegają karty. Przed jakąś, mm, no właśnie powiedziałabym, przed tymi waszymi myślami. E, raz może być właśnie przed tym, e, żebyście tak nie myśleli o tym, że jest tak źle, więc mam wrażenie, że ta piątka monet, em, to jest wasze takie uczucie, powiedzmy, subiektywne, a może nie jest wcale, tak jak już podkreślałam chyba trzy razy, że wcale nie jest tak źle. Zresztą tu karta też komunikacji, te, które pokazują się energii na luty, mm, one mówią całkiem fajnie, pozytywnie, one mówią tutaj fakt o początku jakimś, no, w pracy, może jakiś początek też czegoś, może nowego projektu na przykład, że wcale nie jest tak źle, więc, e, karta pięciu, e, buław mówi o takim biciu się z myślami, więc, więc jest to ostrzeżenie, żeby po prostu nie rozmyślać aż tak strasznie, nie bić się z tymi myślami, bo skupić się na sobie, na swoim rozwoju na przykład. No i druga taka rada dla niektórych osób być może się przyda, żeby po prostu nie wchodzić w konflikty z kimś, mm, że może nie ma sensu. Jest tutaj też taka, mówię, że po-, obawialiście się, że obawi-, obawiać się możecie właśnie popsuć jakieś atmosfery, że coś się pogorszy, więc tutaj właśnie może tutaj ze współpracownikami być jakiś konflikt, y, czy coś i Może karty ostrzegają, żeby po prostu nie wchodzić w jakieś właśnie rozmowy, jakieś kłótnie. Nie ma sensu po prostu. Dobrze, a zobaczmy sobie teraz relacje. Relacje, co tutaj może się wydarzyć jeszcze, jeśli chodzi o relacje. Relacje luty, rak. Relacje. No powiedziałabym tak, że z jednej strony jesteście w jakiś sposób czymś przybici. Nie chcecie czegoś zauważać, jesteście negatywnie nastawieni do jakiejś relacji, może do kogoś po prostu. Do kogoś, kto no nie wzbudza w was zaufania lub do kogoś, kto was zawiódł w jakiś sposób. Nie chcecie już tak jakby kontynuować na przykład czegoś z tą osobą. Możecie też nie zauważyć nowej osoby, która się tutaj może pojawić. Czwórka kielichów to jest ta taka karta znudzenia, apatii, kiedy po prostu nie chce, nie chce się nam, to jest tak, nie doceniamy tego, co mamy, nie zauważamy tego, co mamy na co dzień, czyli być może jest obok was ktoś, partner, no jakaś druga połówka, jakiś przyjaciel, który gdzieś tam stanie za wami, no w ogień za wami wskoczy, a wy tego po prostu nie zauważacie, wam to nie wystarcza, chcielibyście coś więcej. A stąd być może poznanie kogoś nowego, tak? Bo mm, tak jakbyście byli zamknięci, bynajmniej w lutym, właśnie na to, co macie, na tą osobę. Oczekiwalibyście czegoś więcej, ale w sumie sami nie wiecie czego tak do końca. Takie niezdecydowanie tutaj płynie z tej karty. Może być też tak, że no nie dostrzeżecie jakiejś szansy, okazji, która się tutaj pojawi. Może być jakiś mężczyzna, który się pojawi. Faktycznie. E, możecie nie być zadowoleni z tej komunikacji. Może to nie być osoba, która będzie was zadowalać w jakiś sposób. E, to może być ktoś, kto po prostu no, będzie was w jakiś sposób chciał oczarować. On będzie miał wszystko, czego tak naprawdę byście chcieli, żeby miał, no na przykład ideał wasz, powiedzmy, tak, ale w jakiś sposób no, nie będzie wam to pasować. Mag co prawda nie jest ideałem, <laughs> natomiast mag może być takim czarusiem. On może was oczarować tym, że próbować będzie tak do was fajnie mówić, a gdzieś coś, jakiś prezent wręczyć, tak, na przykład kwiaty. W taki sposób on potrafi, on potrafi oczarować, ale tak jakby was to nie ruszało. Tak jakbyście po prostu byli na niego obojętni. Może i dobrze. Natomiast może być tak, że faktycznie będzie próbował. Może być tak, że pojawi się też ktoś młodszy, bo jest taka szansa. Może to być osoba z zagranicy, Także też jest taka szansa, no ale jest duże, duża możliwość, że możecie to przegapić, bo po prostu nie jesteście zadowoleni z tego, co jest obok Was. No nie wiem, jakichś powodów. W każdym bądź razie, no możecie przegapić coś tutaj fajnego w relacjach. No dobra, a zobaczmy, e, jaka rada. Rada, by się nie spieszyć. Rycerz monet to jest taka osoba, która pomału, wytrwale dąży do celu. A więc być może faktycznie potrzebujecie tego czasu dla siebie, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy, by dojść do jakichś wniosków na przykład, że wcale nie jest tak źle, jak nam się wydaje tutaj w relacjach na przykład, że to znudzenie wynika po prostu z, z jakiejś tam sytuacji, ale jest, jesteśmy w stanie zapanować nad tym, tak? Więc ten rycerz monet, on mówi pomalutku do celu. Tutaj raczej się, radą jest taką, żeby właśnie raczej e, zrobić sobie plany, by nie działać, tylko raczej mm, pomału zastanowić się, co, czego byście tak naprawdę chcieli. Więc może faktycznie od tego by trzeba zacząć, czego tak naprawdę chcecie, żeby się zastanowić, żeby po prostu sobie zorganizować, zaplanować, e, przemyśleć właśnie, jaki ten cel, cel wasz jest w tych relacjach, w uczuciach, czego byście chcieli, co byście chcieli osiągnąć, czy kogo poznać na przykład. Więc może najpierw trzeba się zastanowić nad tym, a dopiero później działać, bo jest to taka karta. No dobrze, a przed czym ostrzegają karty w takim układzie? Karta świata. Przed, no właśnie, przed ogromem komunikacji. Być może właśnie te wasze poszukiwania, tutaj szukacie tego ideału, może, może zbyt wiele być tych kontaktów i, i to was nudzi, bo jest tego tak dużo, że po prostu nie wiecie, kogo wybrać. Może tak być. Może już jesteście znudzeni prowadzeniem dialogu z wieloma osobami też, niektórzy z was, tak? Może tak być. Może nie chcielibyście obcokrajowca na przykład jakiegoś, ktoś może tak nie chcieć, tak? Więc tutaj y, karta o stąd, stąd to znudzenie. Natomiast ostrzeżenie jest właśnie przed tą, e, powiedziałabym, nadmiarem, przed nadmiarem właśnie tej komunikacji, poznawania tych osób. Może warto skupić się na jednej, stąd rada, zastanów się, czego chcesz najpierw, tak? Więc być może tutaj tak się to pokazuje, tak karty chcą Wam przekazać. A, a zobaczmy jeszcze w takim układzie, jakie jeszcze energie będą w lutym dla Was. Co jeszcze może się wydarzyć? Co jeszcze? Co jeszcze dla raczka w lutym?
Co jeszcze dla raczka? Pojawia mi się tutaj jakieś rozczarowanie. Może być rozczarowanie jakimś projektem, jakąś osobą, którą poznacie. Może w pracy jakieś rozczarowanie. Może być tak, że ktoś was niesprawiedliwie potraktuje, że będziecie coś przeżywać właśnie, jakąś, jakieś rozczarowanie. Może być, że, może być tak, że ktoś was zdradzi, że ktoś wam wbije nóż w plecy, jakiś przyjaciel na przykład, tak? Więc ogólnie jakieś tutaj rozczarowanie się pokazuje. Karta trójki mieczy, no taka niestety jest, że pokazuje nam takie trudne momenty trochę w życiu, aczkolwiek nie, że nie do przejścia. Natomiast dwójka buław mówi o tym, że no właśnie, macie jakiś plan jeszcze, działanie, że będziecie mieć jakiś plan, działanie, będziecie coś chcieli osiągnąć. Być może tutaj ten nowy pomysł jakiś, na przykład na biznes, też może tak być. A więc będziecie gotowi, chętni do tego, ale nie będziecie jeszcze działać. Tak jakby coś Was jeszcze powstrzymywała. Być może za mało wiecie na dany temat, może będziecie się chcieli doszkolić z czegoś, żeby lepiej poznać. Tutaj była mowa o rozwoju, tak? Więc być może tutaj będziecie jeszcze mieli takie poczucie, że jeszcze nie mogę w to iść, na przykład w jakiś biznes czy w jakiś projekt, bo jeszcze troszeczkę nie wiem, za mało wiem, jeszcze nie jestem do końca pewny, pewna tego właśnie tego projektu, czy tego chcę na pewno, czy na przykład jeśli chodzi o poznanie kogoś, to też tutaj jest, że niby chcecie, ale jeszcze coś Was przed tym powstrzymuje, czyli może być tak, że będziecie się zastanawiać, może jakaś informacja, która do Was dojdzie, właśnie będzie niezbyt przychylna na przykład danej osobie, lub po prostu zawiedzieli, zawiedliście się już kiedyś na kimś lub na tej osobie i, i to Was powstrzymuje. E, więc takie jeszcze energie lutego mogą się pojawić, natomiast e, wyciągnijmy sobie jeszcze kartę radę. Kartę radę na cały miesiąc, na luty. E, karta diabła. E, karta diabła, e, która Wam radzi, ja bym powiedziała, trochę ryzykować. Nie mówię, że bardzo, ale jednak ryzykować, żeby po prostu e, troszeczkę e, no, zaryzykować w pewnych sytuacjach. Może zaryzykować z poznaniem kogoś, bo może ten ktoś się bardziej otworzy. Być może na przykład zaryzykować, jeśli chodzi o pracę, coś, tak, jakieś oszczędności, inwestowanie. Być może. W każdym bądź razie, no, karta diabła jest taka kusząca, więc może być tak, że karty radzą, by dać się e, skusić na przykład na coś, na jakąś propozycję na przykład, która może być, no, nie do końca też yy, Na przykład nie do końca mamy wiedzę na jej temat, tak? Więc jest jakaś obawa wejścia w coś, na przykład. Więc, no więc właśnie, więc tutaj tak jakby karta mówiła, żeby sobie pozwolić na taką właśnie chwilę wejścia w coś, czy moment na przykład, żeby podjąć jakieś ryzyko być może. Dobrze, ale przed czym ostrzegają w takim układzie? Przed czym ostrzegają? Paź kielichów. Mogą ostrzegać, mogą ostrzegać tutaj przed na przykład jakimiś relacjami właśnie z młodszym mężczyzną, bo tu nam się pojawił też paź kielichów i mówiłam wtedy o tym, że może to być właśnie poznanie kogoś, więc a tutaj też w relacjach nie jesteście zbyt otwarci, też mówiłam, że możecie kogoś poznać. Karty też ostrzegały przed kimś właśnie, przed kontaktami, więc może, mo-, mogą ostrzegać przed właśnie mm, poznaniem młodszej osoby, która mogłaby próbować Was w jakiś sposób oczarować, mówić Wam piękne słówka, no i młodsza być tak i mogłoby się wydawać właśnie, że, no, że można by tutaj coś na przykład z tą osobą podziałać, więc um, mogą karty sugerować, żebyście uważali na taką osobę. Może tutaj chodzić o to, by też uważać na jakieś zainteresowanie, które, czyli na jakąś pasję. Też mówiłam, że możecie być otwarci na jakieś pasje, więc też ostrożnie z tymi pasjami w lutym, bo no, może być tutaj jesteście też jakby zamknięci, pokazana jest karta zamknięcia się na przykład na jakieś pasje również, można by powiedzieć. W każdym bądź razie mm, mogło być tak, że karty też ostrzegają właśnie przed jakąś tutaj e, pasją na przykład, zainteresowaniem, w które moglibyście chcieć wejść. E, no i mogą Was ostrzegać jeszcze przed takim e, niedojrzałym podejmowaniem decyzji e, właśnie z serca, bym powiedziała, czyli nie e, kierowanie się rozumem, logiką, tylko raczej sercem. I przed tym by Was ostrzegały karty, żeby nie podejmować takich decyzji no, niedojrzałych, czyli um, nieprzemyślanych tak do końca. Chociaż tutaj z drugiej strony Wam radzą diabełek e, właśnie, żeby troszeczkę zaryzykować. Tylko pytanie, e, to może dotyczyć rada zupełnie czegoś innego, niekoniecznie tutaj tej osoby, tak, czy pasji, tylko może dotyczyć na przykład biznesu. Więc o, każdy z Was ma inną sytuację, musicie sobie to w jakiś sposób e, no, zobaczyć, co Wam bardziej będzie podpowiadać, e, intuicja, co bardziej, na co będziecie bardziej tutaj zwracać uwagę, jakie będą sytuacje. Dziękuję bardzo za czytanie i do usłyszenia.